My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt.
Dobra, to był taki fragmencik. Możecie sobie wpisać. Kamerzysta fryty. Możecie teraz to sobie wpisać. Tutaj macie dalszą, o tutaj. My mamy to coś, no i będziecie mieli to. No tyle, żegnam się z wami, no i nara, nara, gitara.